Hej laleczki, no mamy ostatniego filma na dzisiaj. No i teraz jest y, temat, co dzieje się w jego sercu. A, to znaczy, może zrobimy tak, ja napiszę, co dzieje się w sercu osoby, o której myślisz. Może tak będzie, będzie najlepiej niż w jego, w jej. E, dobra, buciki powoziły. Dobra, kochani, e, talie te same, zmieniłam tylko krajobraz z tyłu i zaczynamy. Pierwsza tak jak standardowo ta. Ja tasuję już. Włączałam was? Włączałam. Dobra, co dzieje się w osoby tej sercu, tej osoby, o której myślisz? Skup się bardzo intensywnie, bardzo mocno. Zamknij oczy teraz, jak tasuję. Jeżeli wybrałaś tą talię, głęboko się skup. Pomyśl głęboko o tej osobie, bardzo głęboko. Co dzieje się? Już karty są gotowe, możesz otworzyć oczy. To chyba twoja osoba. Znowu ta sama wypadła, co przedtem. Okej, kochany. Słoneczko, proszę. To są wasze karty. Ja już będę wybierać, co się dzieje tej osoby sercu. To jest pierwsza karta, która będzie. To jest druga. Co dzieje się tu osoby w sercu? I ta będzie trzecia. Nie ta, ta. Dobra, co dzieje się u tej osoby w sercu? Ta była druga. Ojejciu, cudo, słonka, cudo. A już jak ty jesteś kobietą o ciemnych włosach, to w ogóle podwójne cudo. Powiem Ci, że tutaj jest jakieś zaproszenie do jakiegoś, myślę, że co u niego się dzieje w sercu, u, nie, u niego, okej, to ta osoba chciałaby albo ty ją, żeby zaprosił, zaprosiła, albo ona Ciebie chce zaprosić. Może ja będę w jednej liczbie mówić, bo ty, on, on, sami sobie tam przykładajcie, okej? Ta osoba chciałaby po prostu być zaproszona przez Ciebie lub sama by chciała Ciebie zaprosić, ponieważ karta kwiatów w Lenormand pokazuje zawsze przyjemne wydarzenia. Myślę, że mogło to być na przykład święta, czy jakieś wesele, czy kolacja, coś miłego tam, gdzie są kwiaty, może jakaś randka, może nawet większe grono, nie musi być to sam na sam, ponieważ to jest miłe towarzystwo, kwiaty pokazuje. Ta osoba chciała po prostu, żebyście gdzieś się spotkali, żeby to było miło. I powiem Ci jeszcze, mm, że tak, tu jest rózga, to ja bym najbardziej powiedziała, że ona by chciała się spotkać w hotelu. <laughs> Serio. <clears throat> Chciałaby, u niej w sercu się dzieje chęć spotkania z Tobą. Chciałaby Cię zobaczyć, może wy się dawno nie widzieliście po prostu. I naprawdę ona ma niesamowite pragnienie, żeby Cię zobaczyć, żeby e, tutaj, Ci powiem, przy, przy tym to nie ma żadnej kłótni, chociaż może być to taki lekki konflikt przy rózgach, że ona się gryzie z tym, to tak jak, wiecie, jak piątka buław, że powiedzieć, nie powiedzieć, zrobić, nie zrobić, ponieważ ona w sercu ma pragnienie związku z Tobą, chciałaby się spotkać i żeby ta relacja poszła w dobrym kierunku. Zobacz, w jakim tam jest pierścionek.
Tylko po prostu może ona sama z sobą ma taki problem, że ona nie za bardzo wie, e, może jak cię zaprosić lub mm, nie wypada dla niej, a ona czeka może, że ty wykonasz jakiś ruch, ponieważ wiesz, karta mm, ta Rusk, to powiem ci, że to też jest taki konflikt wewnętrzny, taka niezgoda, niekoniecznie z kimś, tylko czasami bywa, że my sami z sobą właśnie, wiesz, cierpimy, sami z sobą się kłócimy, swoimi myślami, jedna, jedna myśl mówi to, druga to i my już sami nie wiemy, co mamy wybrać jakby, wiesz. Tutaj może być właśnie, bo ta karta Rusk, jak, jak mówiłam, to jest problem z komunikacją. Albo naprawdę ta osoba jest y, przeziębiona, chora, że nie może mówić, może ma zapalenie krtani silne, albo ona po prostu mówi w innym języku, dla ciebie niezrozumiałym, może nie mówicie w tym samym, jest tu problem komunikacji, a może problem komunikacji jest taki, że któryś jest nieśmiały po prostu. I tu jest problem. Tu jest pies pogrzebany, właśnie. I co u niej w sercu się dzieje? Ona chciałaby związku z tobą. Tu wszystkie karty, widzisz, idą do tego samego. Albo ta osoba chciałaby cię gdzieś zaprosić, mieć z tobą udany seks i być z tobą w związku, normalne partnerstwo. Albo ta osoba gdziekolwiek chciałaby cię zaprosić, nie myśli w ogóle o seksie, tylko to są jej bitwa, jej myśli w głowie i ona też chce z tobą w związku. Wszystko wszystkim. Super, gratuluję. Pierwszy, piękny. Dzieje się w sercu dużo. Dobra, teraz ten. Zaczynam tasować. Wsie kochani, tak jak przy tamtym, skupcie, zamknijcie oczka, ja wam powiem, co otworzyć. Pomyślcie o danej osobie, którą pytacie, bardzo głęboko, bardzo głęboko. Nawołajcie jej energię blisko siebie i pytamy, co dzieje się... O już, karty są gotowe, osoby, które myślisz w sercu. Dobra, możesz otworzyć oczy, bo musisz spojrzeć na kartę. Tutaj są, są twoje karty. Ja teraz będę je wyciągała, tak? To jest pierwsza karta. Co się dzieje w serduszku tej osoby, o której myślisz. Druga. I trzecia. Co się dzieje w serduszku tej osoby, o której myślisz. Tu proszę, może ta osoba naprawdę daleko mieszka. To jest problem. I nie chce się stamtąd ruszyć. Drugi problem. Oj tak, i ten, <laughs> zobacz, sobie wyobraża, że do ciebie płynie, wsiada do łódki. Szkoda, że ta łódka jest tylko w jakiejś bali, w jakiejś misce. <laughs> No bo ta, ta łódka to daleko nie dopłynie. Powiem, że tu naprawdę dla, większo- dla większości myślę, że ta osoba po prostu daleko mieszka i nawet jeżeli niedaleko, to jest problem w, w spotkaniu, ponieważ może ona jest przeziębiona, chora, może coś z krtanią ma, czy coś, bo to z reguły jakieś zapalenie krtani, dlaczego mówię krtań? No jest problem w mówieniu. Jakby nie było, może jest po prostu naprawdę przeziębiona, tak jak e, tam było, to może tutaj też jest ta osoba, e, ponieważ dlaczego ona by miała nie, nie ruszyć w twoim kierunku? Dlaczego to wszystko jest w sercu? Ponieważ jeżeli u niej to w sercu wszystko się rozgrywa, to znaczy, że ty nie masz um, jakby Świadomości tej. I ja uważam, że ta osoba, skoro ty wiesz, dlaczego tak nawołuje do tamtego rozkładu, ponieważ tu też te jej wyobrażenia są tak jakby tylko przy niej, to zupełnie zdajesz sobie sprawę. I też może tu być jakby najbardziej problem właśnie w komunikacji między wami. Tak jak w pierwszym rozkładzie, tak samo w drugim. To jest wszystko takie może właśnie z to krtanią mówię, ponieważ jest zima, może naprawdę ktoś nie może zadzwonić, <laughs> ponieważ jest chory, albo ma jakieś inne problemy natury finansowej, czy przez pandemię, no bynajmniej coś tu, coś tu chodzi. Tak samo, kochani, jak było w pierwszym, ja to samo od razu odczuwam, chociaż karty są inne, ale czuję tę samą energię, że dzieje się u niego w sercu to, że bardzo by chciał, a nie może. A czemu nie może? Um, ponieważ coś go tam trzyma, tak jak korzenie, tak? A czemu ty o tym nie wiesz, że on chce, ponieważ się z tobą nie komunikuje? No a dlaczego się nie komunikuje? Może go boli gardło, może się nie komunikuje z tego powodu, że mm, nigdy o tym nie rozmawialiście, o waszych uczuciach, tak naprawdę nie wie, albo ma problem, żeby przyjechać, że to wszystko wychodzi tylko i tak u niego w pragnieniach, yy, w marzeniach właśnie, co jakby miał zrobić w związku z tym. Widzisz tutaj w tej, tej karcie, ten chłopczyk puszcza właśnie to łódź, tak jakby chciał gdzieś nią pojechać, ale to wszystko jest tylko u niego w marzeniach, w myślach, tak jakby sobie wyobrażał to podróż do ciebie, a tak naprawdę jego korzenie są, yy, są wrośnięte właśnie w tym miejscu, gdzie się znajduje, gdziekolwiek on jest na świecie, to tak bardzo mocno tam silnie stoi, ciężko go wyrwać stamtąd. Yy, tutaj powiem Ci, że mm, to jest dziecko w ogóle. No, ten chłopczyk to jest dziecko, <laughs> na pewno to jest dziecko. To jest początek czegoś. Co ta osoba ma w sercu? Ona marzy o czymś. Ym, może, może wspomina jakieś chwile z tobą. Może wzbudziło się u niej uczucie, a ten uczucie jest jakieś nieznane, nowe dla niej. Może z tego powodu właśnie obawia się wykonać jakiś ruch w twoim kierunku, żeby, nie wiem, nie stracić może tych marzeń, bo to, to wiesz, dziecko, marzenie. Dziecko to jest taka, taka osoba, y, która jest Um, taka wierna, tak? Cieszy się, taka szczera. No właśnie, jeżeli coś zrobimy, a nie wyjdzie dobrze, to tracimy tą wiarę, tę nadzieję. A to nie fajnie już, jak dziecko straci wiarę. Później zostają tylko dorosłe problemy. Powiem, że może ona się obawia, bo tak się zastanawiam i tak czuję, że ty nie wiesz, co u niej w sercu się dzieje. Nie wiesz. Um, niby ona jest taka spontaniczna, ta osoba, ale ci nie mówi. Ja tak, tak czuję. Po prostu to jest taka jakby Właśnie taka, takie niedomówienie, jak między dorosłym a dzieckiem czasami. Niby bawimy się razem, ale tak nie czujemy tego, co to dziecko w czasie zabawy tymi samochodzikami czuje, bo jesteśmy dorośli po prostu, nie możemy tego poczuć. Właśnie ja tu takie coś czuję. Chociaż dla niektórych może być, kochani, jeżeli jesteście w związku, to tylko już to drugi, tu już oczywiście ta osoba nie ma chorego gardła, <laughs> rozmawiacie, to u Was może dziecko się pojawić po prostu, bo jakby nie było drzewo i dziecko, to też pokazuje właśnie um, no coś takiego stałego na długo, takiego um, właśnie jak, jak dziecko, jak narodziny, jak to, że zajdziesz w ciąży, jesteś bardzo płodna. Powiem Ci, że tutaj ta osoba, mm, tak, ta osoba pragnęłaby z Tobą powiększyć rodzinę, jeżeli z Tobą mieszka, lub jesteście w związku stałym, już nie ma tych problemów, tak jak w, dla tych pierwszym jakby, pierwszej możliwości, tej, tej, yy, tej talii, ale w pierwszej możliwości, że mieszkają daleko, nie znają swoich pragnień, marzeń, jest problem w komunikacji z powodów fizycznych lub może z powodów innych, bynajmniej nie mogą się porozumieć, bo coś tu z buzią, z gardłem, no i nie wiedzą tak naprawdę. To jest marzenia tej osoby, u niego w sercu są piękne, ale dla tych, co są bliżej, to tu chodzić o dziecko będzie, ponieważ dziecko i drzewo pokazuje na rodzinę, a jakby na, na pewno dla tej osoby chodzi o ciążę. Ona by chciała po prostu czegoś stałego widocznie. I tu jej w serduszku, może czas, może ona czuje, że zegar biologiczny tyka, tyka, tyk, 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 no i chciałaby po prostu. Może ona uważa, że dziecko by rozwiązało pewne problemy, już by was nigdy nie straciła, bo to jest zawsze coś wiążącego, może, no nie wiem, z pięć plus powodu, cokolwiek. Ale kochani, tam jest góra, widzę, że to są przeszkody. I dlatego, czy jesteście w związku, czy nie jesteście, tu tak są jakieś przeszkody, które ta osoba czuje w sercu oczywiście. Nie są przeszkody realne, pamiętajcie. Także nie możecie, nie musicie się denerwować, że to oj, góry stanęły, już będziemy mieli kłopoty i niepowodzenia między nami. Nie. To pamiętajcie, że pytanie jest, co ma w sercu, tak? Ta osoba, o której teraz myślisz, u niej w sercu. To znaczy, że jak mieszkacie daleko, macie problem w komunikacji, to jest ten problem dla tej osoby. Po prostu ona nie umie pierwsza się otworzyć, że ma te marzenia, chciałaby, tak? A jeżeli jesteście w związku, to tym problemem jak góry, to może być takim problemem nie do przeskoczenia, to, że na przykład nie jesteście gotowi na dziecko i ta osoba ma, że wy nie chcecie, lub w ogóle może jakieś jeszcze inne pragnienia, może na przykład ślub, takie coś poważniejszego, a wy nie uważacie, że to jest potrzebne. I może być tak w górach, że jedna z was jest taka niewzruszona na to, co druga pragnie, powiem. Bo to jest takie właśnie zamknięcie w sobie w górach, wiesz?
Ta osoba jedna pragnie czegoś, a druga jest zamknięta, niewzruszona i nawet może być złośliwa. Nawet złośliwa, yy, chodzi, że wiesz, wyśmiewać albo mówić takie rzeczy, ojej, to co byś dziecka, mnie już nie będziesz kochać. Wiesz, takie rzeczy, że złośliwie. Też może być tutaj, powiem Wam. To takie co u niej w sercu, takie coś ona czuje, takie, tutaj takie pokręcone troszeczkę jest, powiem Wam, w tej dwójce. Zobaczmy, co trójka nam powie. Co dzieje się w sercu osoby, o której myślisz? Co się dzieje w jej serduszku w tym momencie, teraz, gdziekolwiek się znajduje na świecie? Co się u niej dzieje w sercu teraz? Wy się, kochani, decydujcie, zamknijcie oczka. O, już otwórzcie, bo wypadły karty. <laughs> Albo spauzujcie, zamknijcie jeszcze, pomyślcie, potem otwór, od, włączcie play. Bo karty już są gotowe, ja będę wybierała, kochani. Tutaj są wasze karty. Ta osoba, co u niej tam się dzieje w serduszku. Mam nadzieję, że ta nie będzie już problemu miała z komunikacją, z gardłem, tak jak tam. Zima w końcu. Każdy ma problem z gardłem. Dobra, zaczynamy do trójeczki. Hmm. Tu pewnie myślę, że ta osoba czuje, że powinnaś odciąć swojego jakiegoś innego e, ekspartnera od siebie. Ojej, tutaj to w ogóle jakie to, zobaczcie, te karty są. No to, to tutaj, to powiem, tutaj myślę, że ta osoba nie ma za ciekawych e, chwil teraz sam na sam swoim serduszkiem. Bo tu takie dość takie mroczne, ciemne te karty są. Zwróć uwagę w tej pierwszej, nawet z kart klasycznych trefla, ja nie lubię tych kart po prostu. Znaczy wiesz, ty trefli, pik co niektórych. Um, tylko serduszka są fajne, <laughs> reszta to tak mi trochę przerażają te karty. Ale powiem Ci, że tutaj w tej, co u niej się rozgrywa i to taki na pierwszy plan, co się rzuca, to jest właśnie ta góra, tak jak tam było, widzisz, tylko to są inne karty, ale też są góry, też są te problemy. Ta osoba czuje w sercu, że są problemy między wami, że może góry, może no naprawdę jest mur między wami, że może ona cały czas w twoim kierunku coś robi, albo ty robisz i ciągle napotykacie na jakieś niepowodzenia, jakieś kłopoty, ciągle o coś się martwicie, są jakieś troski w was. Powiem tutaj, że ona może myśleć, że chciałaby, żeby to wszystko się rozwinęło, albo jeżeli daleko jesteście od siebie, yy, właśnie. Bo tak jak mówię, też może być, że tu jest ktoś na kogoś zamknięty i samo to, nie fizycznie, tylko daleko, ale ogólnie taki chłód między ludźmi, tak jak ta góra. To powiem Wam, że tu jest ważny czas styczeń. W styczniu może coś ruszyć i ta osoba czuje to w sercu. Może ona w styczniu dopiero, dopiero będzie mogła gdzieś tam wyjechać, ponieważ jakby nie było, to ona w sercu nie ma, nie ma aż tak Beznadziejnie, ponieważ jest ten księżyc, chociaż księżyc to tutaj w tym wypadku to ja bym jednak się nie skłoniła w tym kierunku, że ona by chciała e, jakby relacji czy związku, tak jak księżyc nam czasami mówi, ponieważ te karty naokoło są negatywne. No a zawsze jak są negatywne, no to już ta karta pozytywna też jest negatywna. Może być tutaj, że mm, ta osoba ma, powiem, depresję. Ja przy kosie, przy górach i przy księżycu powiem, że ona ma depresję. Ona może mieć takie głębokie jakieś, yy, bardzo głębokie, zakorzenione głęboko, takie silne, smutne wyobrażenia, jeśli chodzi co o przyszłość w ogóle. W jej sercu tak jakby nie było żadnej takiej nadziei na ten czas, ponieważ ta karta tutaj stoi nam w negatywie, a w negatywie no to no wychodzi nadwrażliwość taka, taka ciągle czepialstwo się, ciągle są te problemy. Te góry to mogą być te problemy, że ta osoba sobie w sercu je tam na, nawarstwia, tak? Ponieważ to też jest takie właśnie takie, no nadwrażli-, nad, taka nadwrażliwość na, na różne y, takie symptomy z zewnątrz. Wszystko się interpretuje źle. No z powodu tego, że może ona po prostu ma takie ciemne myśli i ma to depresję, może ma skłonność, jeżeli nie ma depresji, to może ma skłonność w tym kierunku. Może ta pogoda jej nie odpowiada, ponieważ tutaj powiem, że w sercu nie jest ciekawie. Może nawet rozważać czasami właśnie tak jakby, mm, nie wiem, ta kosa to w ogóle nie wygląda tutaj pozytywnie przy tym. Może tak jakby ona rozważała, żeby coś tutaj zakończyć, yy, zerwać. Powiem Ci, że księżyc yy, z kosą to pokazuje właśnie zerwanie, separację. No nie rozwód, nie rozwód. To ona chciałaby się oddalić po prostu. I teraz tak, jeżeli Wy nie jesteście w związku, teraz powiem Wam na dwie strony, ok? Żeby to zabrzmiało pozytywnie, każdy żeby sobie coś wyniósł. Jeżeli Wy nie jesteście w związku z tą osobą, to ona po prostu tutaj przy księżycu, przy kosie, ona chce zakończyć związek, bo kosa odcina ten związek, to jest związek, tak? To ona po prostu chce zakończyć z kimś, żeby może z Wami wejść tam, karty trzeba by było dostawić. Ale jeżeli Wy jesteście w związku, to już jest niedobrze, to ona chce zerwać z Wami. I teraz właśnie w zależności, kim jest ta osoba. Jeżeli nie jesteście w związku, spójrz na siebie, spójrz na nią, nie żadna relacja, to ona e, może z kimś chce od, kogoś jakby odciąć od siebie, żeby móc y, mieć to czysto karty i z wami coś tworzyć, może z wami, może z kimś innym, ale no nie pokazuje się tutaj. Bynajmniej mnie w sercu jest źle, a jeżeli to jest wasz partner, no to już bym była zaniepokojona, ponieważ może on chce zerwać. I jeżeli wam na nim zależy, to jest dobry moment ratować to. To już teraz widzicie, powiedziałam wam i wiecie, ratujcie, jeżeli to jest wasz partner. Tu trzeba, trzeba. Ta osoba po prostu jest pogubiona i ona może mieć y, smutne myśli, bardzo negatywne, i także tu jest czas ruszyć, jeżeli to jest dla was ktoś bliski. Kochani, buziaczki, no i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się i miejcie fajny wtorek. Papaski, pa.